dwudziestego pierwszego kwietnia w Młodzieżowym Domu Kultury o godzinie siedemnastej w Galerii Piwnica będzie otwarcie wystawy pracowni fotografii, tak naprawdę pracowni, w której, w której pracuję, którą prowadzę już jedenaście lat. I co roku staramy się pokazywać jakieś ciekawe prace, ciekawe fotografie. Są to fotografie mojej młodzieży, która wykonuje zdjęcia na zaliczenie, żeby zaliczyć pewien etap materiału, informacji z zakresu portretu, pracy w studio i tak dalej, i tak dalej. I właśnie tego dnia postanowiliśmy zrobić kolejną odsłonę naszych prac. Będzie to wystawa pod tytułem Zdziwiony. Myślę, że każda osoba, która przyjdzie na tą wystawę, znajdzie coś dla siebie, ponieważ te wszystkie prace, które są eksponowane, są to oczywiście fotografie, ale dla mnie to jest zbiór osobowości, to jest dla mnie zbiór charaktery, charakterów, różnych charakterów yy, i różnej interpretacji rzeczywistości. Jak oglądam te prace, które są często dość chropowate pod względem estetycznym, to zastanawiam się, co one chcą przeka-, co, co ci wszyscy młodzi ludzie chcą przekazać. I dla mnie yy, te fotografie to jest tak jakby próba yy, zadania pytania artysty do widza, kiedy jesteśmy naturalni, czy może na tych pracach jesteśmy naturalni, czy może w rzeczywistości jesteśmy naturalni, czy może zbyt często przyjmujemy pewne gombrowiczowskie maski. Nie chcę odsłaniać całej talii kart, ponieważ <clears throat> na tej wystawie będzie troszeczkę niespodzianek, będą <clears throat> instalacje wideo. Jeżeli opowiem o zdjęciach, to Państwo nie przyjdziecie, a mi zależy, żebyście Państwo byli z nami na tej wystawie, żebyśmy oglądali zdjęcia, żebyśmy rozmawiali wspólnie ze sobą o fotografii, o sztuce. Może trzeba zadać pytania młodym ludziom, dlaczego taka estetyka, a nie inna, dlaczego takie zdjęcia, a nie piesek, kotek i, i, i kwiateczek. Staram się uczyć młodzież fotografii w ten sposób, aby te zdjęcia poza, takim, poza taką wartością wizualną niosły ze sobą też taką wartość emocjonalną, żeby to nie był tylko obrazek, ale coś, co można już nazwać jakimś dziełem sztuki. Żeby widz mógł odnieść coś do siebie, żeby wyszedł, może wyjść ktoś zbulwersowany, a może wyjść zaskoczony. No, no muszą być emocje, bo wtedy nabiera to zupełnie innego wymiaru.
Nie wiem.
Na wernisażu mam dwie prace. Jedna jest wykonana w technice multiekspozycji. Jest to portret kobiety, jest to portret oczywisty, tak go nazwiemy. Natomiast druga praca przedstawia obmycie, można to tak nazwać. Jest to bardzo dynamiczna praca. Kiedy oblewaliśmy modelkę wodą, następnie zdjęcie obróciliśmy, no i powstał właśnie finalny efekt.
Jedna praca jest stworzona poprzez obejrzenie filmu Godzina Wilka. To była praca zaliczeniowa, ponieważ pan Daniel nam zadał taką pracę. Mieliśmy za zadanie obejrzeć ten film i zinterpretować go we własny sposób. W, przychodząc do studia, wykorzystaliśmy do tego zdjęcia kliszę filmową, którą najpierw pomieliśmy, porwaliśmy, a później włożyliśmy do rzutnika, do projektora, po czym wyświetliliśmy to, co z niej zostało na modelce, na jej twarzy. Drugą pracą jest modelka jest nachylona i ściska swoje włosy. To zdjęcie wyraża emocje, jakie towarzyszą jej. Chce wyrzucić z siebie wszystkie złe emocje, które w tym momencie jej towarzyszą. Fenomenem fotografii jest jej różnorodność. Mimo to, mimo jej powszechności, każdy jest w stanie znaleźć w niej coś własnego i tego właśnie się tam uczymy. Pan Daniel uczula nas na wrażliwość, na otaczający nas świat, żebyśmy mogli spojrzeć na niego z innej perspektywy.
Na wystawie dwudziestego pierwszego kwietnia znalazło się niestety tylko jedno moje zdjęcie. Nie pracowałem zbyt dużo. Jest to, jest to zdjęcie, które jest zamk-, zamknięte w kwadracie. Przedstawia modelkę owiniętą w sieć i podwieszoną. Zdjęcie technicznie było robione w innej orientacji, ale później już obracaliśmy zdjęcie w inną stronę, żeby nadać temu inny charakter, zasugerować właśnie takie napięcie ciała, podwieszenie modelki. Właśnie też sugerując, że często jesteśmy zawieszeni w sytuacjach, na które nie mamy wpływu.